Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Słuchajcie, dziś po raz kolejny, po raz setny, przypuszczam, nagrywam film dotyczący tego, w jaki sposób według mnie najkorzystniej grać na tym rynku, jak rozgrywać memcoiny. Jeżeli jesteś traderem, day traderem, czy jakimkolwiek traderem, działasz na rynku Solany, to doskonale wiesz, jakim kurewskim rynkiem jest Solana, jakim wielkim rakiem krypto jest Solana, a to za sprawą takich launchpadów jak pumpfun, Let's Bonk i tak dalej. No ale skupmy się tutaj na pumpfunie, bo wiadomo, że jest to król. Choćby w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o ich obroty, pumpfun pięćset dziewięć milionów dolarów, wzrost o czterdzieści jeden procent względem wcześniejszego dnia. Let's Bonk strasznie podupadł, słuchajcie, nie wiem, co tam się tak naprawdę wydarzyło, bo platforma rosła niesamowicie, czterdzieści sześć milionów, no i Believe siedem milionów dolarów. Resztę nie będę przytaczać, bo nie ma sensu. Prosta strategia, która daje Wam zwyczajnie schemat, według którego małymi łyżeczkami zbieracie hajs. Jeżeli tradujecie, jeżeli szukacie memcoinów, które pojawiają się w dniu dzisiejszym, czy tam każdego dnia, to musicie mieć też świadomość, chociażby taką, że tylko malutka część tych tokenów przechodzi na bonding curve, czyli osiąga ten pułap, w którym przechodzą bezpośrednio z tej wirtualnej płynności na, na tą prawdziwą. Każdy inny jest skamem i tak musicie podchodzić do rynku memcoinów. W innym przypadku będziecie mieć sytuację, w której zwyczajnie idziecie jak do kasyna. Dziś wygrywacie, jutro przegrywacie, dziś wygrywacie, jutro przegrywacie. A kasyno wygrywa zawsze. I tak będzie z wami. Oczywiście chyba że traficie na taki strzał, który zapewni wam dostatek dożywotnio i nie będziecie musieli w ogóle podchodzić do tego tematu kiedykolwiek już później w przyszłości. No chyba że jesteście hazardzistami, to i tak przepierdolicie wszystko, co wygraliście. Ale przechodząc do meritum. W jaki sposób szukać profitowych nie traderów, bo z traderami też jest ciężko i tutaj już nie mówię o takich traderach jak Kupsej, jak Crypto King, jak masę innych gości, którzy codziennie wchodzą w różne tokeny za pośrednictwem botów, nie botów i robią olbrzymie pieniądze. Od nich się odcinamy. Tych ludzi nie da rady kopiować. Tutaj bardzo często jest tak, że wyjdziemy niestety na grubym minusie i, i przepierdolimy cały nasz portfel.
Moim zdaniem najbardziej skuteczną formą gry na tym rynku jest to, co mówię, kopiowanie devów. A dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że większość devów stosuje powtarzalność, czyli stosuje konkretny model. Oczywiście te modele są, one ewoluują, one zmieniają się, oni robią tak, abyśmy nie farmili ich, abyśmy jak najmniej ich farmili, po to, żeby to oni zarabiali jak najwięcej. No i o to w tym chodzi. Tutaj mamy przykład deva, który pompuje bardzo fajnie tokeny, one idą tutaj w tym przypadku. Słuchajcie, mamy już sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów market capu, ale mamy tutaj typowego bundler bota. Zresztą możemy sobie to sprawdzić na Bubble Map, który jest przede wszystkim, co ważne, zasłonięty, tak więc nawet tutaj nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić, ale sprawdźmy sobie przez inną aplikację, mianowicie Uxento, która pokaże nam wszystkie te klastry poukrywane. Za chwileczkę Wam to pokażę, tylko muszę się zalogować. Nie wiem, czemu nie widzę. No, dziwnie, bo pokazuje mi domenę G M G N zamiast ten konkretny. Czekajcie, czekajcie. Ja robię w tej chwili na innym ekranie. Za chwileczkę do Was wrócę. I takich devów jak ten jest masa, słuchajcie. To nie jest tak, że nie wiem, trafiasz jeden na milion i możesz się pod niego podpinać. Spokojnie można kopiować wielu innych devów i nie ma z tym najmniejszego problemu. Oczywiście im większe wolumeny na Solanie, tym łatwiej się to robi i to jest jakby oczywiste. Ok, <clears throat> bundle check, czyli na tym nie sprawdza. Dobra, już Wam pokazuję, gdzie ja to mam. <clears throat> Jeremy. Bardzo fajna zresztą wtyczka, polecam każdemu. Bundle check. Zobaczcie, mamy tutaj klastry, tak? Trzy duże klastry, trzydzieści procent, dwa przecinek osiem, jeden, czyli trzydzieści trzy procent ponad mamy w supply bezpośrednio poprzez bundler boty. No i w momencie, kiedy on za chwileczkę się tutaj wypierdoli, wybaczcie za, za moje słownictwo, no to wiadomo, jak to się skończy. Teraz jak to robimy? W jaki sposób szukamy devów? Bo to jest przede wszystkim to, co musimy, to, co musimy jakby załatwić, to, co musicie ogarniać. Zakładka Trenches. Dla mnie G M G N jest najlepszą w tej chwili, najlepszym serwisem. Oczywiście to się zmienia u mnie, bo w zależności od tego, co tam chłopaki dodadzą, raz AXIOM, raz G M G N, natomiast te dwa, te dwie platformy tutaj wiodą prym. Bardzo prosta sprawa. Pokażę Wam, jak mam ustawione filtry. Bez żadnych jakichś tam wynalazków.
Age jeden do pięciu minut. Chodzi o to, żeby te tokeny bardzo szybko rosły. Czyli jeżeli masz token, który buduje się do poziomu zbliżającego się do bonding curve cztery, pięć, sześć, siedem godzin, no to takie nas, nas nie interesują. Nas interesują te tokeny, które robią to bardzo szybko, a robią to tylko te, które albo idą mocno nahypowane, jakiś ticker, który w tej chwili, nie wiem, wyskoczył po tym, jak Elon Musk coś wrzucił, albo właśnie bundler boty, czyli H jeden pięć, market cap między pięć a pięćdziesiąt tysięcy dolarów i nic więcej, nic więcej nas tutaj nie obchodzi. Migrated, ja mam, co ja mam tutaj ustawione? Czekajcie. Eee, pumpfun, jeżeli chodzi o Launchpad i chyba nic więcej. Żadnych wolumenów. New. Tu mam, aha, bo to jest almost bundled. Ok, dobra. To mnie interesuje. jeden, pięć, pięć, pięćdziesiąt. Przepraszam, bo tutaj mieliśmy jakby w różnych kolumnach, tak? Migrated oraz new. Nas interesuje środkowa tabela. I teraz co się dzieje? Zobaczcie, wyskoczył nam trust. Mamy piękny wykres. Takie nas interesują. Co tu się dzieje? Mamy deva, który odpalił swój token. Czekajcie, zróbmy to, żeby bardziej zbliżyć. Co my tu dalej mamy? Jest moment, kiedy zrzuca swoje wory. Najprawdopodobniej on. Czekajcie. Tych wyłączymy. Deva. Ok, deva chcemy widzieć. Dlaczego mi to... Aha, sorry. Dev kupił. Czekajcie. Kurwa. Dev kupił, jeszcze nie sprzedał. Sprzedał na górce. I tutaj już idą jego bundler boty. I teraz co my robimy? Sprawdzamy sobie deva w bardzo prosty sposób. Tu jako pierwszy gość, który odpala ten token, to jest dev. Sprawdzamy sobie, czy on robi tokeny z jednego walletu, czy z pojedynczego. Mamy tutaj pojedyncze. Balance change, zakładka. Przechodzimy do ostatniej strony i sprawdzamy, skąd mamy środki, które tutaj do nas przyszły. One sobie idą ze statku matka najprawdopodobniej, albo zwyczajnie są przelewane mniejszymi kwotami. Nieważne. To, co nas interesuje, to fakt, że... Czekajcie. To fakt, że z tego walletu stworzył token i co się dzieje zaraz po tym. Zaraz po tym mamy sytuację, że odpalają pierwsze wallety wspomagające. I tutaj godzina osiemnasta dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć sekund. Sprawdzamy. osiemnasta dwadzieścia jeden.
Potem jak poszła pierwsza sprzedaż, zresztą tutaj też nawet widzicie, bundler, bundler, macie oznaczenie. Często jest też tak, że kiedy kopiujesz jakiegoś deva, to G M G N też ciebie oflaguje jako bundlera. Tak więc to też nie do końca musi być tak, że te wszystkie wallety są bundlerowe. Mogą być tak po prostu z racji tego, że często kopiują tego samego deva. Ale skupmy się w tej chwili właśnie na walletach wspomagających. Co tu się dzieje? dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć. Tu wchodzą jego wallety. I zobaczcie, mamy w tej chwili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko wallety, które w tej chwili pompują mu cenę. Co ty w tej chwili robisz? Bierzesz takie narzędzie jak TRADEWIZ, TRADEWIZ bot i wchodzisz sobie w zakładkę Copy Trade. Tak jak widzicie, ja tutaj mam akurat też jednego deva, którego kopiuję na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, na piętnastu walletach. To są wszystko wspomagające wallety, które w przypadku tego deva ciągle się powtarzają. Odpalam je wszystkie na takich samych ustawieniach. Daję each token only buy once, co powoduje, że jeżeli któryś z tych tokenów, y, walletów kupi jako pierwszy, a one się mieszają, jeżeli chodzi o swoją kolejność, może być tak, że jeden token odpali Madafaka dziesięć, a drugi token jako pierwszy odpali Madafaka dwa. Kopiujesz wszystkie wallety, jakie jesteś w stanie znaleźć. Jeżeli chodzi o ilość walletów, to uzależniona jest od Twojego wolumenu, ale z tego co pamiętam, chyba tam standardowo mamy dwadzieścia walletów do podłączenia, tak więc spokojnie jednego deva z dużą ilością takich portfeli wspomagających możemy kopiować. Odpalamy wszystkie te wallety. I teraz któryś z nich w momencie, kiedy mamy <clears throat> deva, który ma konkretny schemat działania, tak jak w tym przypadku, no to nie ma na Mariole, że nie złapiemy go tutaj chociażby w którymś z tych momentów. Zobaczcie, mamy tutaj aż sto trzydzieści procent do tej pie-, do tego pierwszego górnego, e, szczytu, w którym dev sprzedaje swoje tokeny. To może być oczywiście mniej. Co ja robię zawsze? Ustawiam niski take profit na poziomie pięciu procent, co jest wystarczająco. Jeżeli mówimy o bardzo szybkich wzrostach, to te pięć procent potrafi zamienić się na trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent. I łykamy, słuchajcie, taki profit i uciekamy. Oczywiście jest też takie ryzyko, że nie odpali tych, e, wszystkich walletów i na przykład zgasi nam światło gdzieś tam na tym poziomie. Ale pamiętajcie, dajemy bardzo niski take profit.
Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w większości przypadków wyjdziemy z profitem. Oczywiście nie ma stuprocentowej skuteczności i będą sytuacje, w których będziecie wychodzić na minusie, ale z racji tego, że jesteśmy obładowani prawie wszystkimi walletami, które on posiada jako wspomagające, to mamy bardzo, bardzo duże szanse, że ten profit uzyskamy. I teraz pokażę Wam jedną rzecz. Mianowicie zobaczcie, ile te wallety wspomagające robią procent. Czekajcie, tu mamy, tak? sześćset sześćdziesiąt procent. Po tym poznajecie, że są to wallety wspomagające, bo jeżeli byłyby to randomowe wallety, to one by robiły tam dwadzieścia procent, trzydzieści procent, pięć procent. Uciekają, biorą małymi łyżeczkami. Tu mamy przykład typowo walletów wspomagających bundler botów, które robią taki, taki obrót. I co lepsze, jeszcze nie sprzedały, tak? Zobaczcie, jesteśmy już na poziomie czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. Ten token, który ja Wam pokazywałem wcześniej, zaraz sobie zobaczycie, on już robi osiemdziesiąt tysięcy. Prawie. On już zaraz dochodzi do migracji. osiemdziesiąt tysięcy. osiemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt osiem tysięcy, osiemdziesiąt osiem tysięcy market capu, jeżeli chodzi o moment migracji. Przypuszczam, że dojdzie do tego poziomu i zwyczajnie to, co się tam już później zadarzy, wydarzy, to już jest różnie, bo to w zależności od tego, jak ta społeczność buduje sobie te tokeny. Co tu dużo mówić, żeby nie być, żebyście nie mówili, że to tylko jeden jakiś tam przykład. Idziemy dalej. Nie trending, tylko trenches. Kolejny, nie wiem, no coś tutaj wyskoczyło. Funcoin. Sprawdźmy, jak idzie Funcoin. Kolejny. Kolejny dev. Sprawdzamy sobie moment, w którym dochodzi do pierwszej lagi w dół. Tu bardzo często jest też sytuacja, że on może spuścić te torby i nie uruchamia walletów wspomagających w ogóle, ponieważ nie ma jakiegoś tam wolumenu. Ale zobaczcie, co się dzieje. Godzina osiemnasta dwadzieścia pięć czterdzieści jeden, osiemnasta dwadzieścia pięć czterdzieści jeden. Wchodzą pierwsze bundlery, tak? sto trzydzieści cztery procent, pięćdziesiąt dwa procent, sześćset dziewięćdziesiąt siedem procent, sześćset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, sto dziewięć, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dwa. To już mogą być randomy, nie? pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Szukacie tych, które mają bardzo wysoką stopę zwrotu. Znaczy stopę zwrotu. Wysoki zysk, nie? Tutaj mamy akurat, widzicie, gościa, który jest jakimś K O L-sem, ma swój Twitter nawet dorzucony i jest traktowany jako bundler. Z racji tego, że bardzo często prom-, kopiuje tutaj tych devów. I słuchajcie, to jest, ja myślę, że tutaj naprawdę nie trzeba wielkiej filozofii. Ciągła, ciągła, e, ciągłe testy, ciągłe szukanie konkretnych strategii. O, ten już się wywalił, słuchajcie, ja troszeczkę się zdziwiłem, bo myślałem, że dojdzie do poziomu migracji, ale, <clears throat> ale jednak nie doszedł. Słuchajcie, i o czym to świadczy? Pieniądze leżą na ulicy. Trzeba tylko po nie sięgnąć, bo jak widzę czasem, jak ludzie gdzieś tam na grupie siedzą, płaczą, bo oni tracą na tych memecoinach, ale nikt ci nie każe tradować, nikt ci nie każe wchodzić w te tokeny, czekać na nie. To nie są już te czasy, słuchajcie, gdzie zarabialiśmy kupując zwyczajnie token i trzeba było tylko czekać, aż ten token urośnie. Rynek całkowicie się zmienił. Jeżeli ty nie nadążasz za tym rynkiem, no to zginiesz. To najlepiej, wiesz, idź sobie, kup bitcoina, kup Ethereum, trzymaj to na portfelu i nie ruszaj, nie ruszaj, nawet nie wchodź w dźwignię, a jak wchodzisz w dźwignię, to maksymalnie gdzieś tam razy pięć i, i tyle, tak? Zresztą ja tam na temat dźwigni to się nawet nie wypowiadam, bo też nie jestem, nie jestem zwolennikiem. Ja jak już to tylko wchodzę sobie teraz te moje sygnały algo, o których też mówiłem na grupie, bardzo spokojną dźwignią razy pięć i, i do widzenia, nie, nie ryzykuję. Ale w przypadku memecoinów, jeżeli nie chcesz być pod wodą, bo uwierz mi, to jest tak, że dziś handlujesz, jesteś na plusie, bo złapałeś jakiegoś fajnego coina, ale jutro oddasz do tego kasyna. Jeżeli nie zarobisz, jeżeli nie trafisz na jakąś naprawdę konkretną, na jakiś konkretny token, który poleci kilkadziesiąt tysięcy procent do góry, to zawsze będziesz pod wodą. Sprawdź sobie zresztą statystyki, ilu traderów zarabia, ilu traderów jest na czysto, ilu traderów zarobiło na pumpfun więcej niż dziesięć tysięcy dolarów. To jest promil. Wszyscy jesteśmy dawcami płynności dla tych, którzy tworzą tokeny. Zresztą samo tworzenie tokenów nie jest wcale takie złe, bo jeżeli wykorzystując chociażby to, co w tej chwili pumpfun nam daje, czyli dzieli się revenue, dzieli się fee wynikającym z tego, że z każdej transakcji pumpfun pobiera, pobiera małą tam stawkę, pięćdziesiąt procent tego fee idzie do twórcy tokenów. I możecie sami tworzyć, słuchajcie, te tokeny, wyszukując odpowiednich tickerów. Jak to robić? Nic prostszego.
Twitter. Twitter jest tym narzędziem, które daje Wam to, co powinniście mieć i to, w jaki sposób macie tworzyć tokeny, to właśnie narracja, odpowiednia narracja. Jeżeli Elon coś napisze, znaczy nie zdążycie wypuścić, bo są devowie, którzy mają instant boty, które automatycznie, kiedy pojawi się jakikolwiek tweet u Elona, automatycznie odpalają token. Natomiast takie narzędzia komercyjne jak G M G N, AXIOM czy Uxento dają możliwość Wam na poziomie platformy tworzenia takich tokenów. Zobaczcie, mamy jakiś tweet, co robimy? Create token i my możemy sobie ten token stworzyć. Free cooking on pump. Nie płacimy żadnej prowizji, płacimy tylko fee do, do sieci. Tworzymy jakiś, tworzymy jakiś sobie token. Co jeszcze, jeżeli chodzi o, o Boże, przepraszam, P P. Jeżeli chodzi o G M G N, dali sobie tutaj agenta A I, który tworzy nam konkretny obrazek i jesteśmy w stanie w ogóle, o, tutaj akurat coś nie, nie zabanglało, ale nieważne, no możemy sobie dodać awatar, logo bezpośrednio każdego tokenu. Słuchajcie, oczywiście nie każdy ma czas, żeby siedzieć przy tym i szukać takich tickerów, które mogą pójść do góry, ale słuchajcie, są ludzie, którzy zarabiają olbrzymie pieniądze. Sprawdźmy sobie chociażby tego gościa i zobaczmy, ile on zarobił bezpośrednio po tym, jak wypuścił ten token. Może korzysta z tego walletu, ale nie, to jest świeży wallet. Sprawdźmy sobie ten konkretny token i zobaczymy, ile on zarobił z fee Funcoin, tak? siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Oczywiście jest to gość, który, który mm, profil, ok, gdzie my to mamy? Nie, nie chcemy supportu. Gdzie to się sprawdza? Followers, profil jeszcze raz. No co jest? Z takiego revenue można zarobić olbrzymie, olbrzymie pieniądze. I taka jest prawda. Crypto Made Easy. Coins. O, sześćset siedemdziesiąt cztery dolary. Rewards, rewards, Creator Rewards. sześćset siedemdziesiąt cztery dolary, które zarobił sobie, nie wiem, w piętnaście minut.
Słuchajcie, o, możliwości są olbrzymie. Naprawdę, ja też robiłem wielokrotnie live'y, pokazuję zresztą na M E F X w tej wersji alfa, możecie sobie testować na wersji demo. Jeżeli nawet nie chcecie tego robić, nie chcecie przepalać tych pieniędzy, to o czym mówię zawsze na testowaniu nawet devów, czy tam portfeli wspomagających, które możecie sobie sprawdzić, czy uda Wam się skopiować, czy nie, to możecie robić to właśnie na tej wersji demo. Link do alfa M E F X znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem, jak również znajdziecie na moim kanale tutorial, w jaki sposób odpalać sobie to demo. Tak więc słuchajcie, no możliwości jest ogromna ilość. Zobaczcie, tu już mamy sto tysięcy, ponad sto tysięcy dolarów market cap. I tak naprawdę wielokrotnie te, słuchajcie, coiny, one wychodzą z takiego poziomu typowego scamu, one same mogą się rozwinąć. Tak więc słuchajcie, ja myślę, że wystarczy. Pokazałem Wam najprostszą formę, w jakim sposobem, jaką strategią wyszukiwać sobie devów, jak i też wallety wspomagające. Wykorzystujcie do tego TradeWiza. Link do TradeWiza znajdziecie w opisie pod tym filmem. I hulaj dusza, hejże hola. Oczywiście też zależy od tego, jakimi kwotami wchodzicie, bo jeżeli będziecie wchodzić za zero zero pięć Solany, to pamiętajcie też, że mamy tutaj jeden procent fee, które pobiera TradeWiz, które pobiera też Solana. Pamiętajcie, żeby też odpowiednio te priority fee ustawiać. Nie ustawiać zero przecinek zero jeden, zero zero jeden, tylko trzy zera, cztery zera w zależności od tego, jak wchodzicie. Ja mam, widzicie, ustawione trzy zera i piątka. I to jest wystarczające fee. Oczywiście to fee też trzeba sprawdzać, bo jeżeli mamy bardzo duże wolumeny danego dnia, to to też może być za mało. Tak więc słuchajcie, tyle. Oczywiście ten, kto będzie chciał, skorzysta sobie z tego. Ja jestem zawsze otwarty, jeżeli macie jakieś pytania. Link do grupy zdefiniowani, do grupy pumpfun znajdziecie w opisie pod tym filmem. Nie bądźcie tacy jak inni. Róbcie ten rynek inaczej, bo większość ludzi, którzy traduje, zwyczajnie przepala wallety i tyle. Pod warunkiem, no oczywiście, że robi to właśnie w taki tradycyjny sposób. Jeżeli macie na to sposób, to zarobicie. Macie dwie opcje. Albo kopiujecie devów i ich wallety wspomagające, albo samodzielnie tworzycie tokeny poprzez bundler boty, czy też nie bundler boty. Możecie robić to całkowicie, a może macie swoje społeczności. Wykorzystujcie to, bo rynek w tej chwili jest nasycony, a ludzie są pazerni i wchodzą tam, gdzie jest hype, gdzie jest FOMO. I tak to wygląda. Dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.